Żyjemy, patrzymy, czytamy i posuwamy się jak opętane mrówki w tym świecie, w utartych szlakach naszych przekonań. A przecież wszystko jest jawne, chociaż niestety przez wielu niedostrzegalne. Wszystko bierzemy poprzez naszą pamięć wewnętrzną z innych żyć lub rodową. A przecież ten świat stworzony jest dla naszej transformacji, a nie dla naszego powierzchownego bytu i gromadzenia majątków. Ja dzisiaj o Biblii. Biblia jest bardzo ważnym elementem naszego życia, ponieważ w każdej religii Księga Genesis. Księga Genesis mówi o powstaniu programu. Jak powstał program? Jest tam niesamowita głębia i prostota jednocześnie. Księga końcowa, Apokalipsa, mówi nam o czasach dzisiejszych, jak dojdzie, co się będzie działo przy końcówce tego dualnego programu rozdzielenia, gdzie człowiek czuje się rozdzielony od Boga. W Genesis jest pokazane, jak powstaje program, czyli jest pokazane, o co chodzi w temacie zejście, wybór doświadczeń, wybór świata materii przez ducha, przez istoty duchowe, wybór. Jest podział na płci, czyli aspekty wewnętrzne, męski i żeński, ale żebyśmy mogli do tego dojść w drodze ewolucji świadomościowej, mamy dwie płci stworzone, nie sto jeden czy sto pięćdziesiąt cztery, tylko dwie. Bo chodzi nie o zewnętrzność, w co się bawimy, tylko o wnętrze. Jak rozszyfrować tajemnicę swojej boskości. Apokalipsa to czas dzisiejszy, mówiący o tym, jak będzie się rozpadać każde kłamstwo świata dualnego. Czyli mamy w tym przedziale, kiedy zeszliśmy w świat materii, w świat dualności, przedszkole takie, uczyliśmy się różnych biegunów, będąc w poczuciu wewnętrznym oddzieleni od Boga. Kiedy kończy się już ten czas doświadczeń, bo on nie może w nieskończoność trwać, przecież są etapy, Wchodzimy w okres zamykania, a zamykanie to wewnętrzne oczyszczenie z wszystkich programów, zarówno ciała mentalnego, emocjonalnego, eterycznego, fizycznego. To, co stanowi naszą indywidualną strukturę, kiedy jesteśmy pojedyncze ja, musi zostać oczyszczone. Dlatego jest tak ciężko, bo zostaje to oczyszczone nie tylko indywidualnie dla każdego, ale również rodzinnie, społecznie, globalnie, cywilizacyjnie, więc dzieje się potężny reset. Reset dzieje się na zasadzie nie, że ktoś przyjdzie i nam zdejmie i sobie odejdzie, bo byłoby to absurdalne, nie na tym polega rozwój. I znów mamy podpowiedzi, patrząc na ciało człowieka. Były dwa, plemniczek i jajeczko. Połączyły się i powstało życie. Ale to życie nie ma ciągle wielkości czy kształtu zygoty. Rozwija się, rozwija się nawet kiedy się już urodzi w tym świecie wodnym, dalej się rozwija, dalej rośnie, dalej kształtuje się jego fizyczność. I tak samo jest z naszą świadomością. My jesteśmy świadomością głównie i tak samo ewoluujemy, rozwijamy od pełnej niewiedzy w świecie dualnym ku pełnemu poznaniu swojej boskości. Ale poznanie może być tylko wtedy pełne, kiedy zdejmiemy z siebie wszelkie przyklejone kłamstwa, programy dualne. Mówiłam o tym w wielu nagraniach. I teraz dziś temat, który dotyczy Biblii. Pamiętajcie, że jest taka playlista moja na moim kanale, tutaj YouTube'owym, Tajemnice Biblii, i tam kilka tematów poruszam. Oczywiście nie wszystkie, bo nie na tym polega moja praca tutaj, ale kilka takich bardzo istotnych. Ostatnio przyszedł temat Abraham i jego syn składany w ofierze Bogu. I widzimy to, jak to mówi wielu analfabetów świadomościowych jeszcze, mówią, że to jakiś potwór, ten Bóg straszny, okrutny, jak on w ogóle pozwolił, jak on mógł w ogóle dopuścić do takiego aktu, że żeby ten Abraham oddał swojego syna jemu, żeby zabił własnego syna?
No to już jest przyczynkiem do odrzucenia Biblii, odrzucenia tej tradycji, która tam jest pokazana, czyli nie pozwalamy sobie, odcinamy się od możliwości rozpoznania głębi tego przekazu, dzięki któremu moglibyśmy stać się coraz bardziej wolni, aż do pełnego objawienia swojej boskości. I mamy takie wyobrażenie, jak tutaj na obrazku, że Abraham, starzec, bierze sobie syna, czy młodzieńca, czy starszego trochę, kładzie na jakimś kamieniu i mu może podetnie szyję. No bzdura, to jest ograniczony ludzki, dualny umysł. Patrzymy literalnie, patrzymy tylko na to, co znamy, więc jakiś ojciec, więc jakieś okrucieństwo, więc straszny Bóg, Bóg oczywiście zewnętrzny, jakiś tam y, okropny Jehowa i biedne dziecko, które będzie złożone w ofierze. No i wiemy, wiemy z historii, że byli ludzie, którzy składali w ofierze inne osoby. Oczywiście jest to prymitywizm świadomościowy, analfabetyzm. I teraz o co w tym chodzi? Po pierwsze, po pierwsze, zawsze, to jest najważniejsze, Bóg jest wewnętrzny. To jest klucz do całej historii naszego istnienia, naszej transformacji. Bóg jest wewnętrzny. To jak to? To nie ma na zewnątrz Boga? Jest tylko jedno wnętrze. Nie ma niczego zewnętrznego. I ja wiem, że ktoś, kto nie dotknął tego, będzie mu to trudno pojąć, bo umysł dualny, mały orzeszek nie rozumie tego. On musi rozumieć. Ale musimy iść w kierunku wewnętrznego poszukiwania. Bóg to jest świadomość, pole istnienia. Czysta przestrzeń. Wydaje nam się może bezkresna, może mała, to nie ma znaczenia, bo będziemy patrzeć na to z poziomu ludzkiego małego orzeszka, ludzkiego małego dualnego umysłu. Nie będziemy w stanie tego w ogóle zrozumieć, pojąć, określić. Nie ma rozmiarów, nie ma wartościowania, nie, nie ma tego. I dopóki nie zdecydujemy się Zaraz powiem na coś bardzo ważnego, co jest tutaj pokazane w dzisiejszym temacie. Będzie nam ciężko w ogóle to pojąć, zrozumieć i stać się tym. Więc Bóg mówi do Abrahama, czyli wnętrze, duch, którym on jest, mówi do niego jako do ludzkiej istoty, wewnętrzny proces. Tak jakbym powiedziała, ja, duchowa istota, mówię teraz, przemawiam do swojej ludzkiej istoty. Czyli do tego, co do tej pory funkcjonowało jako jedyna prawda o sobie. Abraham, czy ja, czy ktokolwiek inny, jesteśmy takim symbolem ludzika w grze. Ludzik w grze, osobowość ludzka, która identyfikuje się z tym, co widzi w lusterku. Małym, śmiertelnym, ograniczonym. Ale to się nie porusza samo z siebie. To nie żyje samo z siebie. Tym wszystkim kieruje duch, który wchodzi w to ciało i je ożywia, jak byśmy założyli rękawiczkę na swoją rękę. To człowiek zarządza rękawiczką, a nie rękawiczka sama sobą. Więc ta rękawiczka, ten Abraham istnieje sobie, czy każdy z nas, i myśli, że jest małym kołkiem w płocie oddzielonym od innych, samotnym, nieszczęśliwym. I tak sobie żyje, wiadomo, zdobywa jakieś dobra, żeni się, ma dzieci, ma służbę. Ale to rękawiczka myśli, że to wszystko jest jego i on tym wszystkim zarządza. Tak naprawdę i tak tym wszystkim kieruje i zarządza duch. I teraz przychodzi do takiego ważnego momentu, kiedy Abraham jest gotów do stanięcia twarzą w twarz ze swoim wewnętrznym, wyższym poziomem świadomości. Znam to, bo też tak stanęłam. Kiedy odzywa się duch, którym jesteśmy, do osobowości, którą tutaj reprezentujemy. I ten Bóg wewnętrzny mówi do Abrahama: oddaj mi, złóż w ofierze swojego syna, oddaj mi swojego syna. Zabij go, oddaj mi go.
Uśmierć go. Co to oznacza? Abraham tutaj jest też symbolem aspektu męskiego, czyli powiedzielibyśmy, że moja wyższa jaźń jako ten aspekt męski, moja wyższa mądrość mówi do mojego małego ludzkiego umysłu, który też jest męski. Mój wyższy umysł mówi do mojego małego ludzkiego umysłu: oddaj mi swojego syna. Czym jest ten syn? Syn to jest nasza kreacja życiowa, to jest nasze działanie życiowe, to jest to, co tworzymy, to jest nasze życie tak naprawdę. Bo prawdziwym rodzicem naszego życia jest na początku naszego ciała tato i mama, w sensie formy, ale później to my, nasz umysł i nasze serce, nasz męski i nasz żeński aspekt tworzą nasze życie, nasze decyzje, postępowanie, wybory. To nasze męski i żeński aspekt są tą komórką jajową i tym plemniczkiem. Można to oczywiście jeszcze szerzej, głębiej pokazać. Ja tylko chciałam tak skrótowo, bo możemy iść dalej i powiedzieć, że jeszcze głębiej naszym prawdziwym ojcem i matką są nasze najwyższa jaźń, to jest ten ojciec, i nasze wszystkie pola energetyczne, począwszy od ciała, dalsze wszystkie ciała to nasza matka. Ale ojciec i matka naszego tutaj życia, naszej historii. I teraz Abraham żył na bazie małego dualnego umysłu, no i wiadomo dualnego serca. Czyli byli to ci mali rodzice ludzcy jego drogi życiowej, jego decyzji. I mówi do niego jego wyższa mądrość: czy teraz oddasz mi swojego syna, swoje dziecko? Syn to jest ten mały myśli nasze, nasze decyzje, to jest ten syn. Nasz umysł tworzy nasze życie poprzez myśli. I pyta, czy oddasz mi swojego syna? Wyższa mądrość pyta człowieka, czy oddasz mi swoje myśli? Czy oddasz mi swoje plany, swoje kreacje? Czy oddasz mi to, co jest twoim produktem, twoim myślą, twoim działaniem tutaj na ziemi? Czy oddasz mi to? Jest zawahanie, bo Abraham może nie rozumie do końca, co to znaczy oddać syna. Ale dla mnie jest to oczywiste dzisiaj, że nie chodzi o żadne zbrodnie, mordy, podcinanie głowy, tylko chodzi o oddanie w pełni swojej decyzyjności najwyższej mądrości. Proste. Kiedy byłam w bardzo trudnej sytuacji życiowej, mi się wszystko zawaliło, szukałam rozwiązań i tych rozwiązań nie mogłam znaleźć, no bo jako człowiek nie miałam koncepcji żadnej, żadnej możliwości wyjścia z sytuacji, w której byłam. I wtedy przyszło oddanie wszystkiego Bogu w zrozumieniu, że Bóg to jest moja najwyższa mądrość i mądrość, która zarządza całą tą grą, która się wydaje wielka, a tak naprawdę jest jak łepek od szpilki. Czyli oddałam swoje życie, swoje decyzje, powiedziałam, to ty wiesz, jak to rozwiązać, ja tego nie potrafię. Czyli ja, mały umysł, nie potrafię tego rozwiązać, więc ja oddaję ci całkowicie moje myśli, wszystko oddaję tobie, tą wybory, plany, kreacje, wszystko. Ja oddaję swój cały siebie, ten Abraham, i mój umysł i moje myśli Tobie, Boże, w zrozumieniu czym, kim ten Bóg jest. I stało się. I stało się to, co jest najpiękniejsze. Czyli jest to pokazane w historii Abrahama jako kiedy on już zdecydował się, powiedział, jestem gotów, oczywiście miał dylemat, ale później powiedział, jestem gotów. Bóg powiedział, ale mi nie chodzi o to, żebyś go zabijał. Mi nie chodzi o to, żebyś go zabijał. Czyli nasza wyższa mądrość mówi, mi nie chodzi o to, żebyś zabił swoje myśli. Myśl dalej. Mi nie chodzi o to, żebyś był bezmyślny, żebyś był roślinką. Mi chodzi o to, żebyś powierzył mi to prowadzenie.
Zdecydowałeś się, jesteś gotów, podjąłeś tę decyzję. Koniec, dalej, to wystarczy. Teraz ja już cię będę prowadził. I Abraham dostaje jeszcze więcej niż miał. Można bardzo szczegółowo tłumaczyć każde przesłanie, każde zdanie, każdy wyraz. Pokazać chociażby na historii Abrahama, jakie tam są ukryte informacje. Wszystko jest tylko pewnym symbolem, który powinien, może być dla nas wskazówką, ale zabawa polega cała na tym, że nie widzimy tego. Dopiero kiedy połączymy się ze swoją boskością, oddamy w pełni tej boskości, bez lęku o cokolwiek, o jakąkolwiek stratę, o jakiekolwiek właśnie dualne programy, prawda, jakieś zagrożenia. To jest tak jak z tym nadstawieniem drugiego policzka. To nie chodzi o to, żeby się wystawić i powiedzieć bij. Tu chodzi o to, że kiedy sobie przypomnimy, że jesteśmy duchem, to po prostu przestaje istnieć agresja. A jeżeli ona nawet by zaistniała, to wiemy, że dzieje się pewien proces rozwojowy, karmiczny i nie używamy już naszych dualnych programów do tego, więc proszę, nadstawiam drugi policzek. To są inne, głębsze przesłania w każdym zdaniu, w każdej historii. I tak jak mówię, zabawa polega na tym, że nie widzimy tego, dopóki się nie oddamy Bogu i nie zjednoczymy z naszą najwyższą mądrością. Czyli dopóki nie przekroczymy naszych dualnych zapisów w czterech naszych poziomach. Mamy czterech jeźdźców apokalipsy, czyli sprzątanie ciała mentalnego, emocjonalnego, eterycznego i fizycznego. Musi to zostać wszystko oczyszczone. Poza tymi ciałami już jest dostęp do wiedzy, ale też przecież nie koniec, bo tych ciał jest dalej następnych sporo i w zależności od tego, jak daleko się rozszerzamy wewnętrznie, jak daleko sięgamy Jak daleko uznajemy swoją boskość niedualnym umysłem, ale prawdą i wibracją i odwagą zostawienia przeszłości, wtedy w tych dalszych ciałach następuje coraz głębsze poznanie siebie samego, a wtedy cały świat, ta gra staje się otworem dla nas. Ona po prostu jest dla nas jasna, klarowna, samo się czyta. My nie musimy tego zastanawiać się, analizować. Po prostu przychodzą same odpowiedzi. Bierzemy tekst i czytamy to, co jest w polu zapisane, a niekoniecznie literkami. Opowieść, jeden wyraz i cała opowieść, jedno zdanie i cała wielka księga, którą można opowiedzieć w danym temacie. Życie jest doskonale stworzone. Pytanie, czy oddamy nasz umysł Bogu, czy nasze myśli w pełni zakotwiczymy w świetle, czy też będziemy ciągle się szamotać. Szamotanina nie jest złem, jest pracą, którą wykonujemy. Zebraliśmy różne historie i teraz trzeba je rozkodować. Więc one wychodzą, wychodzą, wychodzą. I nie są to żadne diabły i demony, które nam coś zrobiły, czy źli, którzy nam tutaj ograniczają. Są to nasze wewnętrzne programy, które muszą zostać ujawnione po to, żeby można było je przetransformować. I jeżeli ktoś odsłuchiwał moje nagranie o dziesięciu przykazaniach, to też łatwo zobaczyć, że nie chodzi o jakiegoś groźnego Boga, który mówi, jak mamy żyć i nam ogranicza wolność. Tylko są to zalecenia do transformacji wewnętrznej. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, czyli ta boskość twoja ma być pierwsza. Nie cudzołóż, nie kładź się z prawdą innego człowieka, tylko sięgaj po swoją. Nie zabijaj, tak samo nie niszcz niczego. My zabijamy nieustająco siebie poprzez lęki, krytykę świata zewnętrznego.
Całe dziesięć przykazań mówi o tym, żebyśmy wyszli z zewnętrzności w różnych zależnościach i weszli do wnętrza. I to ma przełożenie na wnętrze, a nie na zewnętrzność, bo nie o nią tutaj chodzi. To samo dotyczy śmierci Jezusa, symbolika tej śmierci, przybicie do krzyża, zmartwychwstanie. To jest wszystko informacja, no ze wszystkich możliwych stron nam podawana, żebyśmy odkryli siebie jako centralny punkt źródła, który jest jeden dla wszystkich. Wielkie jedno ja, które pomaga nam, dzieciom Bożym w sensie naszej ludzkiej małej, żebyśmy odkryli swoją prawdziwą tożsamość boską. Kiedy ktoś przytacza taki argument, że Bóg kazał wymordować Mojżeszowi, jego ludziom na ziemi obiecanej tubylców, to jest nieprawda, innowierców. Ci innowiercy to są nasze wewnętrzne programy. Jeśli chcemy dojść do ziemi obiecanej wewnętrznie, czyli do naszej prawdziwej boskiej tożsamości, musimy wymordować wszystkie programy dualne. Wymordować, nie łapać za szyję i dusić, tylko po prostu zniwelować. Zniwelować poprzez zaśmianie się zagrożeń, które są fikcyjne tak naprawdę, bo tylko w tym hologramie i prawdziwe dla naszego ciała dualnego, dla naszego wyobrażenia o życiu, a tak naprawdę ta gęstość, w której tu funkcjonujemy, jest tylko tym elementem jak pielucha potrzebnym nam do tego poznania przestrzeni dualnej. Ale potem możemy to zostawić, wejść na wyższe wibracje, czyli wznieść pole naszych ciał i świadomość coraz wyżej. Wyjść, nie uwolnić się, tylko wyjść, zamknąć ten etap przedszkolny i czy szkoły podstawowej i po prostu iść dalej. To jest wszystko gładkie, miękkie, płynne i doskonałe, bo my to sobie stworzyliśmy, nie żadne demony czy jaszczury. No ale oczywiście ktoś, kto jest bardzo zakotwiczony w dualnym świecie i w kroku nawet nie zrobił, nie wyszedł z tego, no nie będzie w stanie tego zrozumieć. No i to jest oczywiste, bo noworodek nie zrozumie tabliczki mnożenia.
Ale może to nie jego czas. Z tym, że czas jest teraz bardzo ważny, bo albo przejdziemy dalej, albo się ockniemy w świecie być może jaskiniowców, czy nadal w świecie dualności i będziemy się szamotać tam nadal, dopóki nie zdecydujemy się zamknąć tego etapu. Ja Wam, kochani, za dzisiaj dziękuję. Nie obawiajcie się poświęcić swojego syna Bogu, oddać, zabić to co małe na rzecz rozpłynięcia się tego, tych myśli, tego małego umysłu. Tak jak wrzucamy kostkę cukru przysłowiową do szklanki wody i ona tam się rozpuszcza i staje się wielka, tak warto oddać ten lękliwy nasz umysł, nasze myśli Bogu, rozpuścić je w świetle i one staną się piękne, potężne, świetliste, jasne, bez lęku o cokolwiek, a za to przygotowane do następnego etapu świadomego tworzenia życia. To tyle, kochani, na dzisiaj i być może do następnego razu.